No co, co chciałeś, kapelusz?
Co chciałem? Słuchaj, jak jestem w gości, to mi nie wydzwonię, bo się dzieci stracą.
Co dzieci robią?
Aha, nic, gówno. Za przeproszeniem. I nie dzwoń mi do mnie. Już więcej razy.
A widziałeś jak... A ty podglądasz dzieci, jak robią kupę?
Słuchaj, pamiętaj, proszę cię, ale dzwoń z twojego telefonu, a nie z innego.
No. No dobrze.
A dobrze. Pamiętaj jeszcze raz, to wiesz co, będę ci ten rower rozkurwię.
No nie, kapelusz.
Nie, nie kapelusz, tylko mówię. Pamiętaj, kurde, żeś dzwonił, jak ja byłem na Traguta u siostrzyczki i się dziecko wystraszyło.
Kapeluszek, nie bądź taki.
Nie kapeluszek, bo zobaczysz. I koniec tematu i proszę nie dzwonić na mój telefon już więcej.
No Grzesiu.
A jak będziesz dzwonił, to dzwoń, kurde, żebym wiedział, kto dzwoni.
To ja się będę ci przedstawiał.
A nie wiem kto. I nie, a następny raz, pamiętaj, nie odbieram tego telefonu, bo nie mam listowego na tym telefonie i proszę nie dzwonić do mnie.
No kapelusz, nie bądź taki.
O, but okej i koniec tematu. I proszę mnie nie wkurwiać.
Kapelusz. Kapeluszek.